Teraz walczą wrogów zła. To jest mój pierwszy cosplay. Prezentuję wam moją Videl. Videl to jest postać z Dragon Balla, którą jako mała dziewczynka, gdy oglądałam, bardzo od razu polubiłam, ponieważ ona była taka, wiecie, taka wybuchowa, taka awanturnicza, to wiecie jak jest. <laughs> Myślę, że jakby troszeczkę się z nią uosobiłam, bo kiedyś byłam bardzo taka, no taką byłam chłopczycą, nie lubiłam żadnych właśnie sukienek, spódniczek, lubiłam właśnie jakieś tam sporty, grałam w nogę z kolegami i tak dalej, no i powiedzmy byłam właśnie taka bardziej, no mało dziewczęca, więc jakby gdy widziałam właśnie taką, zobaczyłam taką dziewczynę, właśnie jak Videl, która wiecie, tak stawiała na swoim, nie dała się innym, no to od razu jakoś ją polubiłam i zawsze chciałam zrobić jej cosplay. Videl miała czarne włosy, tak, i chciałam zrobić czarne włosy, ale niestety jutro jadę nagrywać taki jak trochę taki spot, taką trochę reklamę do Warszawy, więc się zorientowałam, że jeśli teraz, bo miałam iść do Rossmanna, kupić taką, wiesz, jakby taką farbę w sprayu na włosy, nie? I pomyślałam, dobra, nie dość, że bluzka będzie na pewno cała brudna, to już będzie jakby taka na raz, bo potem tego nie spierzesz, to po drugie nie wiedziałam, czy na pewno cała, wiecie, ta czarna farba zdąży do jutra po prostu zmyć. Więc tak czy siak dziś, no i tak mam brązowe włosy, na zdjęciach musiałam sobie <laughs> szybko Photoshopem zrobić jeszcze w ogóle, jak się przyjrzycie na zdjęciu, to jest taka, na moim czubku głowy jest taka, no taka, no źle po prostu zaznaczyłam, nie? Ale poza tym jest okej, także jak pokażę, jakby, <laughs> nie ma jakby, <laughs> to jest jakby, wiecie, jakby, czy to jest, no to jest, nie wiem w ogóle, nie <laughs> wiem jak to się do końca nosi, ponieważ te buty to trochę, że <laughs> jak, one tak pod spodem. <laughs> No, widzicie, jest tutaj grubo, jest jakiś cosplay zamówiony z AliExpress, także nie robiłam tego, nic nie potrafię szyć, nie będę tutaj oszukiwać, tutaj zamówiłam pierwszy lepszy cosplay, który wyglądał jako tako legit. No i mamy, mamy takie jakby takie skarpetki, takie troszkę podkolanówki, one są okej, trzymają się, ale czat, te buty to jakby... Ja nie wiem, czy ja <laughs> próbowałam na zdjęciu, żeby jako tako wyglądały git, no ale nie jest to najładniejsza część tego cosplayu, niestety. Tak czy siak, myślę, że jako tako się udało, jako tako się czuję, jak właśnie jako bohaterka. Tak, to mam zwykłe jakieś tam spodenki. Tutaj jest print, nie, bo ona miała taki, wiecie, taki jakby 3D, taką właśnie odznakę, to był Herkules i tata chyba, nie? Jeśli dobrze pamiętam. No i tak się prezentujemy i czat, tak właśnie wyglądam. Mam jeszcze te rękawiczki, które są bardzo niewygodne, ale postaram się cały stream z nich wytrzymać. Niestety <laughs> to jest, one są takiej sztucznej, no to nie jest skóra, to jest coś sztucznego.
Cześć Karolinka, co tam?
A już, nie wiem, czy się pokazał like. <laughs> Ale że lajkujemy i wpiszcie w komentarzu, Wpiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać. Może chciałabym zrobić coś kolejnego, bo jeszcze widziałam Bulmę i widziałam ładny cosplay Bulmy i myślałam, że ją zrobię.
Ale witam serdecznie czat, co to za pseudo cosplay bezdomnej spod żabki, ewidentnie nogi nie pasują do zdjęcia, zdecydowanie za grube, chyba czas pójść na siłownię kobieto, wiele się nie zmieniło z dzieciństwa, chłopczyca nadal została z deską.
Kucyki jak ona. O nie, Konrad. Nieprawda, okej? Proszę mnie tutaj, proszę nie body shamingować mnie, dobrze? Otóż jasne, może nie mam tak chudych nóg jak Videl, ale to postać z anime, pajacu, okej? Dobrze? Tada! <laughs> Mam nadzieję, że się podobało. <laughs> Czy mam mały pokój? Dobra, robię co mogę i staram się jak mogę. <laughs> Nie, w ogóle one są źle zrobione, bo jakby one są po prostu zrobione tak, jakby nie mają w ogóle gdzie jest przód, gdzie jest tył, one są z każdej z obu stron są takie same, nie? <laughs> No i ogólnie mam już całe mokre ręce. <laughs> Także zobaczymy, jak dzisiaj, jak w nich mi pójdzie. Jeśli dzisiaj będę totalnym spoceńcem, co i to nie z powodu moich statystyk na LoLu. Pani domu jest bomba. Nie mów tak, nieprawda, nie ma. Wiesz, to jest bombowy dzisiaj. <laughs> Nie, przepraszam, już więcej nie będę mówić tak, przepraszam. Co było najgorsze, że w momencie, gdy robiłam zdjęcia do właśnie tego cosplayu, to kurczę, dzwoni domofon. Kurier. Odebrałam w takim stroju, no bo co, nie? Tak popatrzył się na mnie, nie zadawał pytań, dał przesyłkę i poszedł, tak. Ach. Zawsze to w najgorszym możliwym momencie przychodzą, w najgorszym możliwym. Ogólnie to nie jest mój taki pierwszy, pierwszy cosplay. Mogę wam pokazać mój pierwszy cosplay z liceum, gdyż moja koleżanka, gdy miała urodziny, stwierdziła, że zrobi imprezę, ale z motywem, że trzeba było się za coś przebrać. No i to ja jako gracz Ligi Legend to stwierdziłam, dobra, it's my time to shine, nie? <laughs> Miałam mój taki, to był, rzeczywiście to był wtedy mój taki pierwszy oficjalny cosplay. Nie wiem, czy go da, o, mam. Dobra, czat, pokażę wam to, okej, pokażę wam to, ale proszę, żebyście mieli w głowie, że miałam wtedy chyba 16 lat i lubiłam bardzo grać czempionem jednym i nie wiedziałam, jak się pozuje, ani jak robię zdjęcia i byłam troszkę grubsza. <laughs> Dobra, pokażę wam to, okej, po prostu pokażę wam to. <laughs> <laughs> Ogólnie to... Ej, ej, cosplay bardzo ładny tutaj, widzicie, tutaj była taka gumeczka, żeby mi te ramiona nie spadały. Tutaj był ten taki dzwonek z jakiejś, zrobiony z takiej złotej tasiemki praktycznie, ale było. I zapomniałam o uszach, a jednak w Ahri uszy są bardzo, bardzo ważne, nie? <laughs> Więc no, zrobiłam szybko z kartonu, tak, z czarnego kartonu, no takiego, wiesz, techniczny papier. Właśnie wycięłam uszy, takie troszkę zgięłam, no i po prostu spinykałam jakoś przy tego, je przytwierdziłam do głowy, nie? Także... O jecza, to jeszcze są czasy, gdy nie potrafiłam malować brwi. Widzicie? Ja ogólnie naturalnie nie mam w ogóle brwi. Nie wiedziałam, jak się malować, więc po prostu wyglądałam tak, dobra? <laughs> No, więc tak. No. W moim liceum czasami był taki hostowany event, gdzie właśnie były, wiecie, ci osoby z anime, planszówek, tak dalej. I był właśnie konkurs cosplayu i ja w tym poszłam. Żałuję do teraz, pamiętam. Ale wygrałam! Wygrałam grę, pokażę wam jaką grę. Dobra, takie coś wygrałam. Gra Doble. Rozkręci każdą imprezę, także wygrałam, czat, okej? Wygrałam. Mam swoje pierwsze osiągnięcie w życiu, a wy co? Nadal przed komputerem w Goldzie? <laughs> Jak ja w sumie od paru miesięcy. Kurczę, czat, bo tak patrzę na tę kamerkę i rzeczywiście w ogóle nie wiem, że jestem w cosplayu. <laughs> Ja wyszła na WF, naprawdę. Jak tak dużo macham rękami, nie? Więc jakby patrzcie, teraz idę na WF, teraz zwalczam wrogów zła. <laughs> O kurczę, no. Kanon. Nie wiem, to jest jakaś klątwa kanona. Ja walę, jak to się stało? Dobra, ogólnie dziwnie się gra w tych rękawiczkach, nie będę wam kłamać. Shutdown. Spoko. Może być, szczerze, może być. Jezu, muszę się rozgrzać troszeczkę. Jakiś cosplay z Lola? Chciałabym Kajsu zrobić, wiesz? Tylko problem, że <laughs> cosplay Kajsu to jest po prostu takie lateksowe wdzianko, to trochę, wiesz, tak dziwnie by mi było siedzieć w tym cosplayu. Masz 73 LP? O, wygraliśmy! Dobra.
To kto pisze do jej mamy, że się to żarcie przydało.
Effort. No nie, bo potem, <laughs> no za każdym razem jak jadę do mamy, albo jak ona przyjeżdża do nas, to dla mam, kurczę, nie wiem, 3 siatki jakichś kotletów, warzywek, nawet nam chleb nam daje, bo w Gdańsku, no mieszkam w Gdańsku i tu nie ma chleba. Co z tego, że mam 5 piekarni dookoła w promieniu, kurczę, 10 metrów, to i tak daje nam chleb.
Chleb! W desku nie ma chleba. Po prostu nie ma. Wiesz i narzekaj, silna i niezależna córka. <laughs> Nie wierzycie mi? Nie wierzy... Dobra, dobra, dobra.
One eternity later.
Żeby nie było, że kurczę kłamie, dobra? Widzicie? Mam lody? Wolałabym szczerze, nie? Ale nie mam, kurczę, kotlety. Druga. Widzicie? To jest ta... <laughs> Widzicie? Tego jest? No i po prostu mam tyle. A jeszcze jest jeszcze trzecia, ale trzeci już tego. Bartek zjadł ogólnie, także może jednak ma rację, że nam to daje, nie? Ale no. Tak czy siak, czat, dobra, to pamiętajcie o tym, żeby napisać, jaki nasz może być kolejny cosplay. Właśnie myślę, czy ktoś z gry, jak na przykład Kajsa, czy Eni, czy może Caitlyn, czy może z jakiegoś innego anime, jak na przykład Naruto, czy jakiekolwiek inne anime, dużo jest anime. <laughs> Czy z jakiegoś filmu, czy jakiejkolwiek innej gry. Czekam na wasze propozycje, postaram się jakoś z nich spełnić, bo podobało mi się bardzo ogólnie, no, ten cosplay to wiadomo, to nie jest jakiś tam wysokich lotów, ale trzeba dobrze się bawię, dobrze się bawiłam. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem.